Teraz jesteśmy na północnej stronie wyspy. To jest ta część, po pierwsze, dużo bardziej zniszczona przez tajfun Jolanda, czy Haijan, tak jak się go u nas nazywa. A po drugie, od początku chyba to była ta mniej turystyczna część. Zupełnie nie rozumiemy, dlaczego napisali, że po drugiej stronie wyspy są najpiękniejsze plaże, bo ta plaża wydaje nam się naprawdę piękna. Natomiast po naszej prawej możecie zobaczyć yy, zniszczony kurort. To, co przetrwało, to są łazienki. Widocznie jednak siła w glazurze jest. Wygląda to jednak troszkę tak depresyjnie.
Tak, jak się dowiedzieliśmy, nie ma tu jeszcze wody, nie ma prądu. W wiosce dalej za tym wzgórzem prąd już jest.
Już jest.
Woda jest ze studni. Tam na wcześniejszych ujęciach widzieliśmy ludzi, którzy pracowali, czyścili plażę i tam część koło plaży. A tutaj właśnie widzimy pozostałości po tym, znaczy pozostałości, to co zostało z tego kurortu. Kurort się powoli odbudowuje, prawdopodobnie czekają na, w tamtych domkach czekają na wodę i prąd, żeby zacząć przyjmować gości. No a tutaj widzimy, zostały tylko toalety, reszta została zniszczona. Domyślamy się, że wszystko zostało odgruzowione już, no i gotowe na odbudowę. A teraz jak schodzimy, widać, że plaże z tej strony są równie ładne, jeżeli nie ładniejsze, bo jest po prostu dużo mniej osób.
I nie ma takich pokruszonych korali, po których naprawdę niewygodnie się chodzi.
Tak, tutaj są po prostu piasek.
Biały piasek.
Tak. O, zaraz, chwila, moment. O. Dochodzimy. No ten kurort był naprawdę ładny. Czy jest? Będzie.
Miał nawet toalety ze spłuczkami, co jest raczej ewenementem.
Toalety ze spłuczkami, bar. No, a tak to wygląda teraz. To tyle. Zapraszamy do następnego wpisu. Teraz jesteśmy ciągle na wyspie Malapascua i teraz pokazujemy tą część bardziej <coughs> odnowioną. Jak...
Jak widać, to jest dużo, dużo, dużo ładniej. Tam jacyś ludzie pakują się na łódkę, będą e, prawdopodobnie nurkować o zachodzie słońca. Jest, można tu taką wycieczkę wykupić. Ale generalnie wygląda to rajsko, pięknie i superowo.
Jak widać po e, przejściu tajfunu nie ma tu prawie śladu. Nawet mi się wydaje, że e, przejście tajfunu posłużyło, e, przysłużyło się tej części i zbudowano jeszcze lepsze resorty, jeszcze nowsze, bardziej podmurowane. I naprawdę w porównaniu do tych resortów z drugiej części wyspy, gdzie byliśmy wcześniej, które są e, naprawdę zniszczone i do tej pory nie mogą się po tym pozbierać. Tutaj mamy przykład no, typowego kurortówka. Z tanią margaritą, no to trzeba przyznać, i tymi innymi drinkami, których jeszcze nie próbowaliśmy.
Pina colada.
I pina coladą, to może dzisiaj albo jutro, nie? Do pani pójdziemy z Gingim.
Tak. Ale błękitna woda jest, biały piasek jest, palemki są, czyli wszystko, czego człowiek oczekuje.
A tutaj jest nawet pan ochroniarz. No to może przejdźmy, zobacz, pokażmy jeszcze to, czego człowiek oczekuje. Kurorty już widzieliśmy. I to jest ta najbardziej znana część plaży. Nam się podobają te po drugiej stronie, które są może trochę mniej białe. No chyba są tak samo białe.
One białe. Białe są chyba tak samo, tylko są po prostu, to, to są krótkie kawałki plaży, ale jeden bardzo duży ich plus jest taki, że nie ma tam nikogo.
Tak. To tyle i zapraszamy.
E, do następnego filmiku.
Pa.
Pa, pa.